Jeżeli dobrze znam pański program, to jest pan za sprywatyzowaniem edukacji, tak? I wtedy moim zdaniem pojawia się problem, który nie wiem, czy jest dla pana problemem, ale dla mnie jest. Mianowicie jest pewna grupa dzieci, których kształcenie jest o wiele droższe. To są dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych. I z punktu widzenia takiej ekonomicznej racjonalności to kształcenie tych dzieci jest zupełnie nieopłacalne. Dlatego, że one później nie wygenerują żadnego kapitału i nie da się ich ulokować jakoś na rynku pracy, tak? Dzieci te o specjalnych potrzebach edukacyjnych, te dzieci, o których mówimy niepełnosprawne, czy z jakimś upośledzeniem w różnych stopniach. I teraz, kierując się logiką rynku, kształcenie tych dzieci jest nieopłacalne. Pan proponuje twardą logikę rynku, a mam pytanie, czy ma pan jakąś receptę na kształcenie dzieci, które są właśnie...
Pan mnie zadziwia. Naprawdę pan mnie zadziwia.
To prawda.
Pan, jak mówił Stefan Kisielewski, socjalizm to jest ustrój, w którym pokonuje się problemy nieznane w żadnym innym ustroju.
Sam pan sobie odpowiedział.
Pan widzi tu jakiś problem. Proszę pana, był taki facet, nazywał się Arystoteles Onasis. Był to właściciel największej floty tankowców na świecie. On się sam do tego dorobił, tylko ten człowiek był analfabetą. Co jest dowodem, że kształcenie ludzi nie jest rzeczą konieczną dla ich szczęścia. Panu się wydaje, że jeżeli dziecko niepełnosprawne, zespołem Downa powiedzmy, czy coś takiego, pan skaże na lata poniewierki pogardy, że ono siedzi i patrzy, że inne dzieci się uczą lepiej niż ono, pan w imię czego? W imię czego pan siedzi, to dziecko skazuje na, że tak powiem, lata, lata, lata pogardy rówieśników. Że on siedzi w tej klasie, mówią o nim ten Down, prawda, i tak dalej. Po co pan to robi? On się w rodzinie jest kochane, to dziecko jest kochane w rodzinie. Po co pan je wyrywa do tej szkoły? Po jaką cholerę? Już pomijam logikę rynku. Ale po co pan to chce zrobić? Po co to dziecko pan spędzi, być może panu się uda ogromną tresurą, po 5 latach nauki, uda się panu to dziecko nauczyć tabliczki mnożenia. Albo być może nawet nauczy się to dziecko nie tylko tabliczki mnożenia.
No ale panie Januszu, że tak wkroczę, jesteśmy w momencie, że nie ma rodziców.
Ale po co?
I co zrobić z tym dzieckiem?
No ale wszystko jedno, no to samo co teraz, ale na litość boską, na litość boską, no to od tego istnieją fundacje charytatywne.
Ono nie będzie samodzielne. Jeśli dobrze Michała zrozumiałem.
Jeżeli ludzie uważają,
No,
jeżeli ludzie uważają, że takie dzieci należy kształcić, to niech ludzie dadzą pieniądze i je kształcą.
fundacji czy państwo powinno zapewnić?
Przecież w tej chwili też dają pieniądze na to samo. Przecież te szkoły dla tych dzieci nie są bezpłatne, one są płatne, prawda?
A przepraszam, pan był kiedyś w szkole specjalnej?
Tylko...
Bo z tego, co ja wiem o systemie edukacji, a trochę wiem, to nikt dziecka z zespołem Downa nie uczy tabliczki mnożenia i czytania Homera w oryginale, tylko te dzieci uczy się szkoły życia, tak żeby sobie umiały zawiązać sznurowadła, tak żeby umiały sobie poradzić w życiu na tyle, na ile mogą.
Słucham?
System edukacyjny w tej chwili dla dzieci niepełnosprawnych raczej stymuluje ich edukację pod tym kątem, żeby mogły względem swoich możliwości usamodzielniać się. Ta edukacja kosztuje olbrzymie pieniądze, jest dużo droższa niż edukacja dzieci pełnosprawnych.
I proszę sobie nie wyobrażać tego w ten sposób, że zapędzam dzieci do szkoły, żeby one się uczyły niepotrzebnej im matematyki.
W dalszym ciągu pana nie rozumiem. Pana nie rozumiem. Zamiast uczyć dzieci wiązania sznurowadeł, kupuje się im buty na rzepy i problemu sznurowadeł nie ma. Proszę pana,
Nie no.
no tak, tak.
No zamiast butów na rzepy można kupić laszki.
No właśnie.
Panie Januszu.
A w ogóle po co im buty, jak nie wychodzą z domu, bo już z nich ludzie się śmieją.
Ale dlaczego nie wychodzą z domu? Dzieci z domu wychodzą, na ogół dzieci mają rodziców i to kochających rodziców.
Ale to szkodliwe, bo pan powiedział, że po prostu grupa rówieśnicza będzie się z nich śmiała, z tych dzieci. No to po co one mają wychodzić z domu, żeby dać się wyśmiać?
No dobrze, ale to jest problem tych dzieci, a nie pana, a nie mój.
No mój, dlatego że ja się zajmuję edukacją i...
Nie, to nie jest pański problem, to jest problem ich rodziców. I to ich rodzice mają ten problem rozwiązywać, a nie pan. Pan ciągle zakłada, że pan jest właścicielem wszystkich ludzi w Polsce i pan odpowiada za ludzi w Polsce.
A pan będąc politykiem nie chce rozwiązywać moich problemów?
Otóż nie, absolutnie, kategorycznie mówimy, że nas nie interesuje, czego pan będzie swoje dziecko uczył w szkole. Tak samo jak nas nie interesuje, jak pan swoje dziecko, czym pan swoje dziecko karmi w restauracji. Zabiera pan dziecko do restauracji. Pan decyduje o tym, co to dziecko ma jeść. Pan wybiera restaurację, wybiera pan kartę z menu. Być może jest to trujące dla dziecka, ale nikt tego nie sprawdza. Prawda? Wolno panu to zrobić. To tak samo będzie panu wolno posłać dziecko do dowolnej szkoły, albo specjalnej, albo niespecjalnej, albo takiej, w której będzie dziennie 3 godziny religii, albo takiej, w której nie będzie 0 godzin religii. Pan będzie posłać do szkoły, w której jest matematyka, albo do szkoły, w której nie ma w ogóle matematyki, bo to jest pana dziecko i nas to w ogóle nie będzie interesowało, bo nas nie interesuje pańskie dziecko, bo to jest pańskie dziecko, a nie państwowe. Pan ciągle rozmawia jak właściciel niewolnika. Ma właściciel niewolników. Dzisiejsze państwo to jest państwo właścicieli niewolników i oczywiście jest prawdą, że właściciel niewolnika ma prawo powiedzieć niewolnikowi, ty musisz zapiąć pasem w samochodzie, bo ja za ciebie zapłaciłem, jesteś moją własnością, ja chcę nie życzę, żebyś się zabił, bo ja poniosę stratę finansową, prawda? Właściciel niewolnika ma prawo powiedzieć niewolnikowi, twoje dziecko ma się uczyć tego, czego ja chcę, bo to dziecko będzie pracowało na mnie, a nie na ciebie, bo dawniej dziecko na starość utrzymywało swoich rodziców i to rodzice decydowali o tym, czego ono się uczy. Dzisiaj to państwo decyduje o tym, czego się to dziecko uczy i to jest właściciel niewolnika. My likwidujemy państwo niewolnicze, rozumie pan? W tej chwili te cztery, ta banda czworga, to jest, no to ma pan do wyboru, jako niewolnicy mają raz na 4 lata prawo wyboru właściciela. Natomiast my chcemy zlikwidować państwo niewolnicze. I to jest problem, że pan decyduje o swoim dziecku, nie ja. Mnie ono nie interesuje w ogóle, rozumie pan?
Ja pozwolę sobie dwa słowa powiedzieć, ale przepraszam. No nie chcę tyłem stać więc jeżeli pan Stanisław pozwoli, to gdzieś tu obok stanę. Proszę państwa, skorzystam z okazji, jak tu jesteśmy, oraz z tego, że właśnie wróciłem z Parlamentu Europejskiego, gdzie była sesja budżetowa. Po prostu chciałem jakieś ciekawostki króciutkie dodać. Więc dzisiaj, jak wróciłem do domu, Zakupy były i tak dalej, poszedłem się przebrać, więc szybciutko, szybciutko ściągnąłem to, co takie jakieś wyrywkowe rzeczy. Z kilkuset, powiedzmy 800 poprawek, 800 rzeczy, które było głosowane. Była bardzo taka długa sesja. Nawet niektórych głosowań, które były nieimienne, jeszcze nie ma wyników. Znaczy one są, tylko no, jak było 800, to ja sam nie zdążyłem tego spisać, więc ten. Więc dla może rozbawienia, czy dla przestraszenia, nie wiem sam już właściwie co powiedzieć, kilka przykładów, ale takich właśnie bardziej idiotycznych, śmiesznych. Może podam, czym się zajmuje Parlament Europejski i na co idą pieniądze w Parlamencie Europejskim, bo one na to poszło. Jak tu była mowa o migracji, to tylko wspomnę, że oczywiście tam poprawki dotyczyło i w ogóle wiele sum wydanych na dobrostan imigrantów, prawda, którzy przybyli do Europy, ale to nie wystarczyło, bo tam różne grupy, tam właśnie kobiet oraz jakieś lewackie i tak dalej, dodatkowe poprawki, żeby zwiększyć pieniądze, na przykład tam to poprawka 254 na rzecz poprawy dostępu do usług dla imigrantek, prawda? Ale to takie są niewielkie kwoty, bo to jest 1 000 000 euro, więc to przegłosowane oczywiście i tak dalej. Ale ten taki festiwal przeróżnych rzeczy, który tam w parlamencie jest, gdzie mi wstyd za bycie w parlamencie, bo tu już Komisja Europejska i Rada Europejska zdecydowanie jest bardziej normalna, bo to idą wybory, więc wszyscy parlamentarzyści uważają, że jak powiedzą, że tam jeszcze cudze pieniądze damy, tu 2 miliony, tam 20, tu 50, ona, no to będą wybrani powtórnie, prawda? Tak myślą, no głupota oczywiście, nikt o tym nie wie, ale tak sobie myślą, więc taki festiwal jest. No i walczy Parlament Europejski z Komisją Europejską oraz z Radą Europejską, żeby ten budżet był jeszcze większy, żeby zwiększyć podatki, opłaty tego typu, nie? Więc ja w takim niestety gronie jestem w tej chwili, z czego mi bardzo przykro, ale jestem. I ten. No ale podam w takim razie, żeby dla zabawy, jaki na przykład taki jest takie lobby, które czym głównie się parlament zajmuje, no czym? No wspieraniem homoseksualizmu, wspieraniem ruchów feministycznych, walką oczywiście z neofaszyzmem, prawda, który wszędzie gdzieś jest, prawda? No i oczywiście walką z Europejczykami, którzy chcą się bronić przed terroryzmem albo imigrantami. No to wiadomo, trzeba ich rozbroić tam, żeby nie mieli prawa się odzywać. No i oczywiście z mową nienawiści. To jest oczywiste, bo to jest podstawowa walka, nie? No i podam w związku z czym trzy tytuły i niektóre części uzasadnień do tego, nie? Przykładowo Opracowanie wskaźników, to jest taka poprawka, Komisja Praw Kobiet i Równouprawnienia jest taka komisja. Poprawka 257. Opracowanie wskaźników statystycznych do celów badania kobietobójstwa w Europie. 1 000 000 euro, przeszło to. No, proszę się zastanowić, co to jest. No, myśmy tam próbowali walczyć z tym, mówiąc, że tak samo trzeba pieniądze przeznaczyć na kociobójstwo, na takie rzeczy, nie tylko ten, no ale to, no różne, nie? No. No oczywiście kwestia kobietobójstwa powinna stanowić pilny priorytet w programach polityki publicznej, ponieważ kobietobójstwo jest główną przyczyną śmierci kobiet w wieku od 15 do 44 lat w Europie. No po prostu niebywałe po prostu uzasadnienia. Prawda? Z badania dotyczącego kobietobójstwa przeprowadzonego w 2011 roku wynika, że wiele państw członkowskich, no w tym i Polska, nie prowadzi oficjalnych lub zharmonizowanych statystyk dotyczących tego problemu, prawda? Umożliwiających dokładne wskazanie liczby kobiet, które padły ofiarą tej zbrodni, prawda? Czy kobietobójstwa, nie? No i tak dalej. Nie opracowano żadnych oficjalnych dokumentów w tej sprawie wystarczająco wiarygodnych i tak dalej, nie? Narzędzia te służyłyby do przetwarzania informacji, tworzenia statystyk i prezentowania wykresów i raportów obejmujących wszystkie rodzaje przypadków kobietobójstwa. No i to jest tego typu uzasadnienie. Przeszło to, te pieniądze zostały oczywiście przeznaczone na tworzenie tych raportów dotyczących kobietobójstwa, nie? No to następne oczywiście było głosowanie też unijny system monitorowania równości płci i bazy danych ekspertów do spraw kobiet. 2 miliony euro. Oczywiście to zostało przegłosowane. Ta platforma bazy danych stanowiłaby narzędzie monitorujące pomiaru, nie wiem, język taki, pomiaru równowagi płci w panelach oraz zatwierdzoną ogólnounijną bazę danych ekspertów w dziedzinie polityki dotyczącej kobiet i mediów. Rozumiecie, nawet jak nie ma ekspertów wśród kobiet, no to muszą być równo, musi ich tam być, nie? No i przeszło to oczywiście, pieniądze zostały przeznaczone, Unia przeznaczyła. Następnie takie smaczki sobie wybierałem z tych setek, tam jest znacznie ciekawsze, nie? Niektóre. To jest komisja też akurat też praw kobiet i równouprawnienia. Osiągnięcie, poprawka 237. Osiągnięcie celów zrównoważonego rozwoju dzięki ukierunkowaniu działań na nierówności w zakresie praw i zdrowia reprodukcyjnego i seksualnego w poszczególnych państwach członkowskich. Na to trzeba przeznaczyć pieniądze. Cokolwiek, co by to nie znaczyło, nie wiem. Poprawka przeszła, pieniądze, to na to, ale na to tylko 800 tysięcy euro, także to nie są jakieś straszne pieniądze, nie? Inna poprawka, która przeszła, to jest przedłożona przez tą komisję, bo to jest taka specjalna komisja. To jest program i usługi w zakresie zdrowia reprodukcyjnego. Tak, no ta cała seria takich rzeczy, nie?
Z takich innych ciekawych to ocena wpływu na płeć przyszłych wieloletnich ram finansowych w celu zwiększenia ich oddziaływania na równouprawnienie płci. No to też oczywiście to są tego typu pieniądze, nie? Tak, no chyba tak, no. Ocena wsparcia Unii Europejskiej na rzecz równouprawnienia płci poprzez działania zewnętrzne. To osobny punkt, prawda? Akurat tutaj niestety nie wyłapałem jaka... Zewnętrzne, nie wewnętrzne, nie. Na razie jest na zewnętrzne działanie, o to chodzi, nie? Trudno mi powiedzieć, dlatego że oni uzasadniają, że to jest niezwykle potrzebne i każdy chyba wie, o co chodzi, więc ten. No ale cała seria tego typu, ale na przykład inne są takie fajne, fajne rzeczy, no może nie związane już akurat z tą płcią. Na przykład opracowanie wskaźników statystycznych, nie, to czytałem, na przykład tłumaczenie i rozpowszechnianie wytycznych dotyczących trzymania koni, osłów oraz ich hybryd oraz opieki nad nimi. Tak, no uzasadnienie, cóż, no, przyjęte, ale to niewielka kwota, 500 000 euro tylko na to zostało. Przepraszam, ta poprawka była, rzeczy ma Halina rację, bo tam jest kopia. Ta jednak poprawka nie została przyjęta, ale nie przez parlament, tylko na komisji akurat nie przeszła. I nie była głosowana na parlamencie jako jedyna. Także ten. Więc to są tego typu dziesiątki rzeczy, które no jakby się tak zastanowić, jakieś kompletne szaleństwo, jakieś idiotyczne, co tam się dzieje po prostu. No, podaję numer poprawki, kto złożył, żeby no nie było, że wymyślam, no takie rzeczy są. I to proszę zwrócić uwagę, na jakiej sesji? Na sesji budżetowej, czyli najpoważniejszej, takiej, gdzie nie ma tych wychyłek, co to na innych sesjach są bardzo znacznie głupsze te rzeczy, nie? Tam, no tam ja pamiętam, jak mnie rozbawiło ta rezolucja taka, że za mało jest tych kobiet pasących kozy i barany, nie? No i bo to prawda, bo mało ich jest, nie? No i żądanie, żeby więcej tych kobiet pasło kozy i barany, żeby ten, nie? No to więc to prawda, że być może to ma jakiś sens, nie wiem, ale no takie w kółko takie są i oczywiście, ale oczywiście pieniądze na to przeznaczone, no tego typu, żeby tam więcej pasło i tak dalej. Tak, takie rzeczy są i to głosujemy na innych sesjach. Przy czym na innych sesjach głównie są te pieniądze związane z homoseksualizmem, z takimi rzeczami, no programy, żeby to przeznaczyć i tak dalej. No, bo ta budżetowa to raczej tam się zajmowano większymi pieniędzmi. No Erasmus znaczy na tę turystykę taką uczelnianą, prawda? Mówimy o 30 miliardach euro. To są już takie, o takich kwotach raczej mówimy, typu, żeby no, z jednego kraju mogli sobie pojechać do innego kraju. No przecież nie wy, nie my, ani nasze dzieci, tylko Wiadomo, no ci, którym się należy, żeby pojechali, nie? To chyba jasne, więc tak to funkcjonuje tego typu rzecz. No i oczywiście wspieranie i pomoc dla tych imigrantów, żeby przyjechało ich więcej, żeby mieli opiekę, żeby no i żeby nie było mowy nienawiści przeciwko niemu, a jeżeli coś, no tego typu właśnie. Tak, to w takim czymś funkcjonuje sobie, no i tyle. Natomiast
No i infiltracja oczywiście w celu przeciwdziałania
tak, no i w tej chwili jest główne od tych paru miesięcy ogromna liczba różnych rezolucji, które ma piękne tytuły, a które służą tak naprawdę temu, żeby zwiększyć inwigilację wśród ludzi. Znaczy, żeby przekazywać sobie dane, żeby obowiązkowo trzeba było składać różnego dane, żeby można było śledzić ludzi, żeby we wszystkich samochodach czy we wszystkich układach były śledzące układy, no tego typu rzeczy. To jest oczywiście pod tytułami, tam walka z terroryzmem, tutaj walka, żeby tam dzieci nie zabijać, albo kończy się tylko i wyłącznie czymś takim, prawda? Dotyczące internetu, rzeczy takich istniejących, funkcjonujących, nawet rzeczy typu AGD albo coś, żeby tam też te śledzące rzeczy były, żebyśmy w tego typu świecie żyli, bo to jest bardzo potrzebne ze względu na walkę z mową nienawiści oczywiście i tym podobnymi rzeczami. Także ostatnio głównie się tym zajmuję i niestety tytuły, które są piękne, takie wiadomo i straszące ludzi, bo do tego, na ludzi normalnych działają. Przykro mi, ale na większość, 99% ludzi jest pod tym względem beznadziejnie głupia i nie rozumie, że jeżeli jest taki tytuł, to jest pierwsza rzecz, którą trzeba zagłosować na nie. Zanim się jeszcze przeczyta, bo wiadomo, jak jest piękny tytuł, to znaczy wiadomo, w środku jest dziadostwo. Jeżeli jest taki byle jaki tytuł, być może coś sensownego jest, ale jak jest ładny taki porywający tytuł, że wiadomo, trzeba zagłosować, to znaczy, że prawie na 100, to jest na 100% w środku jest tego typu są działania. Natomiast tego, co tu pan Stanisław mówił, oczywiście nie wiem, jak tu życzyć, bo pan Stanisław mówi, że on nie doczeka tej pomocy tych starszych braci. Otóż ja nie umiem tu odpowiedzieć. Otóż życzę panu Stanisławowi bardzo długiego życia, 50 i 100 lat, natomiast nie za bardzo chcę mu życzyć, żeby doczekał, <laughs> prawda? No, mam ambiwalentne tutaj <laughs> uczucia, prawda? W stosunku do siebie również, prawda? Więc może jednak coś się zmieni na lepsze i będziemy i długo żyli, i nie doczekamy, prawda? Także no może tak będzie. Także ten. Dziękuję.